Witam na kanale Planszowo. Zaginione miasta pojedynek. Wariant solo, instrukcja gry. W poprzednim odcinku roz-, pokazywałem Wam rozgrywkę i jeszcze wcześniej również instrukcję do innego wariantu solo. Natomiast tych wariantów na B G G znalazłem łącznie cztery, przy czym jeden z nich ma nawet jeszcze podwarianty. I teraz zajmiemy się wariantem drugim. Plik w postaci P D F a z tłumaczeniami tych wariantów zebrane wszystkie razem. To nie jest tylko tłumaczenie, ale też dostosowanie do tego, żeby to jakoś tak komunikatywnie i przejrzyście było zaprezentowane. Taki miałem zamiar. Mam nadzieję, że mi się to udało. <coughs> Przepraszam, będę trochę czasami kaszlał. Jeszcze to dochodzenie moje do zdrowia po szpitalu no, potrwa bardzo długo, a zostanie przerwane przez kolejną wizytę na koniec lipca. I w tym odcinku siądziemy do wariantu, takiego innego wariantu rozgrywki solo przy użyciu właśnie kart z pojedynku. Nie bierzemy udziału, nie bierzemy do tej rozgrywki kart kamieni milowych. To jest dodatek, który powstał chyba dużo później niż, niż nawet te warianty powstały, więc one w żadnym z tych wariantów nie są uwzględnione. Gramy podstawowymi sześćdziesięcioma kartami, to są czterdzieści pięć kart ekspedycji plus piętnaście kart sponsorów. I teraz jak należy się przygotować? Po pierwsze, tasujemy sobie te wszystkie karty. Przygotowujemy oczywiście planszetkę jako taką pomoc, chociaż z niej za bardzo nie będziemy korzystać. I teraz tak. Z boku umieszczamy talię sześćdziesięciu kart. To jest talia, talia główna i z tej talii dobieramy sobie osiem kart na rękę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem kart mamy, tak? Teraz bierzemy następne osiem kart. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Mamy małą talię i dużą talię. To jest talia podstawowa, to będzie talia specjalna. I teraz tak, karty z ręki, które, które, które mamy, będziemy oczywiście dokładać sobie, już w momencie, bo mi się to rozleciało. Moja sprawność manualna też nie jest w pełni taka, jak była.
Dzisiaj byłem na kolejnych ćwiczeniach rehabilitacyjnych, dość mocno dały mi w kość, znaczy się starałem się też jakby zobaczyć, jakie są granice możliwości. Nie są one bardzo duże, ale mniej więcej można było się przekonać. I teraz tak, karty wykładamy tak jak w grze podstawowej, od najniższych do największych przy poszczególnych miastach. I to jest nasz jeden ruch. Natomiast możemy też zamiast wykładania takich kart odrzucać karty, tyle, że nie odrzucamy ich na te tutaj stosy kolorowych miast, ale odrzucamy ją na tą talię główną. Ta talia ośmiu kart to jest nasza talia dobierania. I teraz tak, jak ta talia się skończy, dobierzemy już, yy, dobierzemy, gdy talia dobierania się wykończy, czyli ta mała, możemy zdecydować się na to, czy chcemy grać dalej. Wtedy stworzymy sobie nową talię ośmiu kart dobierania, czy też będziemy kończyć rozgrywkę i podliczamy sobie po prostu punkty, nie? Tworzenie nowych talii wiąże się z pewnymi, z pewnymi, z pewnymi konsekwencjami. Mianowicie utworzenie pierwszej talii nic nas nie kosztuje. Tutaj nie dostajemy żadnych, żadnych dodatkowych ujemnych punktów, ale druga talia to już jest dziesięć punktów, trzecia talia to jest dwadzieścia punktów, przy czwartej talii to jest czterdzieści punktów, przy piątej to będziemy dostawać aż osiemdziesiąt punktów ujemnych do gry i jeżeli utworzymy sobie jeszcze szóstą talię, to dostaniemy tych punktów minus sto sześćdziesiąt. No a prócz tego w punktacji przecież będziemy punktować tak jak mamy podstawowo, czyli za każdą rozpoczętą ekspedycję dostajemy też dwadzieścia punktów kary, które mogą nam się wyzerować, jeżeli dana ekspedycja będzie składać się z ośmiu lub więcej kart, stanie się tak zwaną wielką ekspedycją. Tak. Dobrze, teraz patrzę. Tak samo, no, karty sponsorów nam będą mnożyć ten uzyskany wynik. <coughs> Przepraszam. Przepraszam za mój kaszel. No ale jak miałbym czekać, aż dojdę do pełni zdrowia, to, to może się okazać, że dopiero na koniec roku byłbym w stanie nagrywać jakiekolwiek filmy, a ten kanał też ma wymiar terapeutyczny, żeby właśnie przymuszać i siebie, i fizycznie, i umysłowo do jakiegoś wysiłku, żeby szybciej tą sprawność po operacji odzyskiwać. Także sponsorzy oczywiście dają nam te przeliczniki i tak dalej, i tak dalej. Dostajemy bonusy za wielką ekspedycję i mm, oczywiście musimy sobie za, za te karty tutaj odliczyć po prostu, nie?